Dzisiaj jest niedziela, więc wcześnie rano idę do kościoła. Najpierw zajdę do Harisa, który mnie podwiezie do Langur. Selamat pagi.
Selamat pagi.
Haris mieszka w tym niebieskim domu. Czeka pewnie z dobrą kawą. Selamat pagi. Haris poprosił mnie, abym sfilmował jego matkę. No różnie to bywa. Ja już tyle ludzi nafilmowałem, którzy dzisiaj nie żyją, że chętnie potem wspominają, a filmy przekażę kiedyś. Pagi? Okay. Your mother, Haris. Terima kasih.
Sama-sama.
A teraz na kawę do Harisa i potem jedziemy do kościoła. Pan biznesmen zaprosił mnie na smaczne danie z trepanga, jak przyjadę z Kai Basar w następnym tygodniu w poniedziałek. Trepangi, szczykwy i to jest bardzo cenny produkt z wysp Kai. Jest ciekawe stworzonko, bo w czasie zagrożenia wyrzuca z środka swoje wnętrzności. Wróg rzuca się na te wnętrzności, zjada, a trepang przeżywa. Nie jest to sympatyczne zwierzątko i ładne. Chińczycy za nim przepadają. W ogóle w dotyku niespecjalnie. To już jest 1/3 ich wielkości, bo są wysuszone, były zbierane 3 dni temu. Żeby się przechowywały, trzeba je wysuszyć całkowicie i wtedy się zrobią wielkości 7-8 cm.
W każdą niedzielę są tutaj trzy msze. Pierwsza o 6 rano, druga o 8, to jest ta, na której w tej chwili jestem. I jedna msza po południu o 15. Za tydzień jest Niedziela Palmowa. Jestem w okresie Wielkiego Postu na Wyspach Kai.
Ayat 1 sampai 3, dilanjutkan dengan ayat 11 hingga 32.
Msza święta zaczęła się o godzinie 8. Jeśli u nas są niecierpliwcy w długości mszy świętej, to powinni przyjechać na Moluki. Tu msza święta trwa ponad 2 godziny. Wracam ze mszy świętej do Tual. Wszędzie te betonowe płoty. I z jednej strony ulicy, i z drugiej. To się ciągnie na kilometry. W niedzielne popołudnie przyjechałem z Harisem odwiedzić jego przyjaciół. Wejście przeciętnej indonezyjskiej rodziny. U nas samochody dominują, a tutaj motocykle.
Ginger.
Będzie rybka.
Kan?
Tak się oporządza świeże trepangi. Niezbyt to apetycznie wygląda. Tamte są mniejsze i świeże, a to jest już wysuszony, ale nie do końca wysuszony. Jego się rozkrawa i wkłada między te boki patyczki, wtedy się lepiej suszy. 3-4 dni na słońcu. Można je suszyć też na ogniu, ale wtedy oddymiony i taki nie jest smaczny. Ogórek morski, sea cucumber. One są już tutaj podsuszone. 600 tysięcy rupii to jest ponad 60 dolarów.
Yang bersihin apa ini?
W muzułmańskiej rodzinie przy stole, w towarzystwie kobiety nie przebywają. W domu gdzieś wewnątrz tak, ale jeżeli przyjdą przyjaciele jacyś, to kobiety gdzieś tam na uboczu pomagają, przygotowują, ale nie siedzą razem przy stole. Sweet potato. Specjalnie nie przepadam za tym, ale zawsze mówię, że je bardzo lubię.